Cześć kochani, witajcie w moim dzisiejszym filmie, w którym pokażę Wam i oprowadzę Was po mojej części salonowo-jadalnianej. Mój salon nie jest duży, łącznie z jadalnią ma coś koło trzydziestu metrów. Em, ubolewam trochę nad tym, bo fajnie by było, żeby, em, jednak był trochę większy, był trochę szerszy, miał trochę więcej przestrzeni, ale nie zawsze można mieć, e, wszystko, także i tak jest ok. E, pomieściło się wszystko to, co chciałam, e, za chwilę zobaczycie, więc, e, generalnie jestem bardzo zadowolona. Jest jasny, ma dużo, ma dużo światła, ma duże okna i dużo ma tych okien, więc to też jest, e, coś, nad czym mi bardzo zależało, żeby był, e, przestronny, jasny, e, i, i funkcjonalny przy okazji i myślę, że to udało się osiągnąć. Ja sobie teraz siedzę tutaj na kanapie, e, w części właśnie tej salonowej, wypoczynkowej, e, i wiedziałam, że co by się nie działo, to taki must have mojego salonu to oczywiście zielona welurowa kanapa. E, taką kanapę welurową miałam już w poprzednim mieszkaniu, tylko w innym kolorze. Świetnie mi się sprawdziła, nawet przy dzieciach, e, więc to też był, e, taki pewniak, że taka kanapa tutaj stanie. E, no i tak też się udało. Znalazłam też piękny kolor, idealny odcień, który w ogóle e, kupowałam właściwie trochę na oko, bo jeszcze wtedy nie miałam koloru wybranego farb, e, i zieleni, mm, ale muszę Wam powiedzieć, że zgrał się po prostu z tą zielenią, która jest tu w, w, w kuchni i w, w, w łazience, w pokoju, po prostu idealnie, jeden do jednego, jakbym z miernikami, em, wybierała, także takim fartem trochę to się udało. No ale co jeszcze w moim salonie znajdziecie, no to zobaczcie sami. Do salonu wchodzimy z przedsionka przez piękne drzwi, mosiężne, metalowe, szklane, piękne drzwi, e, które wykonał, e, dla mnie, e, Michał z Kuźni Concept, nasza wrocławska firma. I po prostu te drzwi są fenomenalne, bo dzięki temu, że są szklane, to, e, to światło z przedsionka wpada również tutaj na ten mały korytarzyk. I powiem Wam, że to jest mega fajne rozwiązanie, bo nie zamknęłam sobie tej przestrzeni, a dodatkowo przez to, że jest to szyba, to, y, zarówno zimno tak nie leci przez te drzwi, e, i, e, wygłusza, nie, nie ma takiego hałasu, więc to jest naprawdę, e, fantastyczne rozwiązanie. I tutaj też, jak widzicie, na moich kafelkach, e, jest wzór kwiatów i te kwiaty znalazły się też na tapecie, tylko już w dużym powiększeniu. E, Tę tapetę oczywiście robiłam w tej samej firmie, w której robiłam poprzednie tapety i to jest Imprenta, wrocławska firma i wygląda to po prostu obłędnie. Zaraz zobaczycie z drugiej perspektywy, z moim cudownym dzwonkiem szkolnym, czerwonym.
Wygląda to czadowo. Tam jest mała łazienka, która jest jeszcze niedokończona, jeszcze czeka właśnie na tapetę i kilka elementów i drzwi do prysznica. O, ta dzisiek, zamknęłam Cię. Hej, kotku. Piesku. Jezu, ja zawsze do niego mówię kotku, a to przecież pies. No dobra, ale tak czy siak ta ściana jest po prostu fenomenalna. Tutaj w tej części będą jeszcze półeczki, też zrobione właśnie z tego samego metalu co drzwi, a na półeczkach staną oczywiście kwiaty. No i teraz mamy część jadalniano-salonową. To jest ta część jadalniana, a tu jest salon. Najpierw Wam opowiem o tej części jadalnianej. Jak widzicie, duży drewniany stół, dużo krzeseł. Ja też sobie wymyśliłam, że fajnym elementem będzie połączyć różne krzesła, dlatego mam krzesła czarne, mam czerwone. Miały być dwa, ale że było ostatnie, więc jest na razie jedno, może jeszcze kiedyś tu drugie wstanie. I tu jest piękny taki fotel. To nie jest sta- stary fotel z P R L u, to jest nowy, ale zrobiony po prostu na stary, taki, tak inspirowany P R L-em, więc, więc wygląda super, tylko tutaj mi trochę prześwietla i nie widzicie koloru, więc może z tej perspektywy będzie lepiej widać. On jest oczywiście też w takiej e, zieleni. No i duży stół na oknie. E, tutaj macie na oknie żaluzję bambusową, która świetnie tutaj dopełnia, daje takie ciepłe światło, w ogóle tu widać w tej części. Fenomenalnie po prostu tutaj to wygląda. Duży kwiat e, od moich przyjaciółek i najlepsze jest to, że ten stolik, kto, mnie, kto jest ze mną na dłużej, to pamięta, że ten hoker dostałam i on był już jejku wiele lat temu głównym elementem mojej pracowni. A teraz zobaczcie, tylko tak w sumie go wcisnęłam, trochę przesunę. A teraz jest świetnym elementem tutaj w, w tej części jadalnianej. No i oczywiście obrazy. Obrazy też są z Bimago. One tu fajnie kontrastują z tapetą w kwiaty. No i tak, i tak wygląda część jadalniana, a na dużych oknach postanowiłam zrobić zielone rolety rzymskie. I to są zarówno te żaluzje drewniane, bo właściwie bambusowe, jak i te rolety rzymskie. Słuchajcie, zamawiałam w, też we wrocławskiej firmie Perfecta i muszę wszystkie, wszystkie zresztą mam e, od nich i muszę Wam powiedzieć, że w ogóle fenomenalna jakość, e, w ogóle podejście, a najlepszy pan montażysta, w ogóle cudowny człowiek. Um, historia mega śmieszna, ale jak przyjechał nam montować tutaj, to akurat robiłyśmy z dziewczynami sesję do mojej książki nowej i tu się działo po prostu wszystko. Montowali mi w tym czasie też klimatyzację, no generalnie tu był Saigon i pan wpadł, zrobił to tak szybko, zamontował te rolety, że nawet się nie zorientowałam kiedy i pojechał. No wiadomo, pożegnaliśmy się, ale no fantastyczny, fantastyczny pan, którego serdecznie pozdrawiam, chociaż nie wiem, czy film będzie oglądał, pewnie nie, ale mega Wam polecam tę firmę, więc jeżeli szukacie jakichś fajnych rolet, żaluzji, to, to wrocławska firma. No i tak wygląda właśnie ta część jadalniana. Jeszcze raz Wam pokażę ogląd całej sytuacji, tak?
No i przechodzimy do salonu i tutaj oczywiście kanapa, o której Wam mówiłam. Piękna zielona kanapa. Do tego moje cudowne balustrady z Kuźnia Concept, które uwielbiam. One tak robią tutaj robotę, a w połączeniu jeszcze z lampami od Profizorka, poznańska nasza firma, wygląda to po prostu fenomenalnie. Każdy, kto do mnie wchodzi, robi wielkie wow, mówi, że to, to jest najpiękniejszy element tego, tego wnętrza. Super mi się sprawdzają te balustrady. No tu musieliśmy, widzicie, zamontować <laughs> przed T osiem, żeby nam tutaj nie, nie latał po schodach. No wygląda to naprawdę ekstra. Moja nowa miłość, wazony i tutaj macie różne wazony, prezenty. Tutaj od Renaty ze Szkocji, ta piękna ruda, od Arlety. Ten dostałam w prezencie imieninowym od rodzinki. No i tak właśnie wygląda. To się będzie zmieniać, bo właśnie zamówiłam nowe wazony, więc one będą tutaj na pewno rotować. Konsola, konsola drewniana, bo to jest kominek normalny, ale ja marzyłam o tym, żeby mieć taką właśnie drewnianą konsolę. I to też polska firma, ja Wam podlinkuję, bo to akurat ta firma, która mi robiła tę konsolę, ma taką długą nazwę, której nigdy nie mogę zapam- zapamiętać, więc w opisie macie wszystkie linki. E, oczywiście uszak. Wiedziałam, że w moim salonie stanie uszak i mówię, muszę Wam powiedzieć, że tak, testowałam wiele uszaków, bo praktycznie każda firma je ma, ale pod kątem funkcjonalności i wygody zdecydowanie wygrywa Ikea. Te fotele są tak wyprofilowane, że jak człowiek siada, to się tak zapada, otula i w ogóle są przewygodne. Także mega polecam. E, szafeczkę, tą szafeczkę, która jest taka im, y, robiona na walizkę, kupiłam na VidaXL. Tak, VidaXL, dobrze mówię. E, kwiatek, czyli e, ta No la, jak to się nazywa? Boże, zaćmienie mam znowu. Od koleżanek dostałam, od dziewczyn, przyjaciółek. I patent na to, jak przekonać faceta, że jednak telewizor nie jest za mały. Bo marudził mi mąż, że jest za mały na takiej dużej ścianie, no to powiesiłam mu piękne obrazy, również z Bimago. E, I co? I nagle telewizor zrobił się w sam raz. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Także zaoszczędziłam kasę, nie musimy kupować nowego, dużego telewizora, a dzięki temu mam więcej siana na nowe buty. Tak to, mu, tak to robimy, moje drogie panie. <laughs> Dobra, dobra. I to cudo, to jest prezent urodzinowy dla mojego Teosia na roczek. I idealnie mi się tu wkomponował w cały design. On jest też w kolorze takim e, właśnie butelkowej zieleni. Tylko trochę nam światło. Tu jest dużo światła, dlatego trochę musiałam zasłonić e, roletami, żeby cokolwiek Wam nagrać, bo w tej chwili mam właśnie światło tutaj już przez cały ogród i byłoby tu wszystko przepalone. No i, i to właściwie chyba tyle, jeśli chodzi o mój salon. A nie, jeszcze nie. Jeszcze tu mam piękny, okrągły, duży, e, jutowy dywan. I ten dywan zamawiałam w sklepie Trend Carpet. On ma dwieście pięćdziesiąt centymetrów średnicy. Myślałam jeszcze o większym, żeby tak mi aż tutaj wychodził, ale muszę Wam powiedzieć, że ten jest w zupełności wystarczający, bo właśnie tak odcina mi całą tą przestrzeń em, salonową. E, no i stoliki. Stoliki ostatnio kupiłam na Allegro, bo tu generalnie stał taki czerwony stolik. E, on miał pasować do, tych czerwo-, do tego czerwonego krzesła, ale Teodor go totalnie zniszczył. Rzucał nim w kominek, wszędzie nim rzucał i go tak pobijał, że stolik się nadawał tylko na śmietnik. Nie dało się już z nim nic zrobić, więc stanęły dwa czarne, ale myślę, że fajnie to wygląda, chociaż czasem i tak. Te stoliki też latają po całym domu, więc myślę, że niedługo będę musiała je znowu wymienić i wtedy już kupię chyba coś, czego nie ruszy, co będzie ważyło tonę, czego nie da rady, nie da rady dźwignąć. No i tak tu właśnie macie, e, tak to wygląda. Także salon e, z jadalnią, mówię, nie jest duży, ale jest taki przytulny, jest funkcjonalny i jest przede wszystkim taki mój, taki, taki właśnie jak sobie wymarzyłam. A tu o, o tą żarówkę też bardzo często mam pytania, a to jest, słuchajcie, żarówka, ona normalnie świeci. To jest żarówka kupiona w Leroy Merlin. Tak samo jak ten czerwony dzwoneczek, tamten szkolny. No i to by było na tyle. Tu mi jeszcze brakuje poduszeczek, bo mam kupione piękne poszewki na poduszki, tylko muszę kupić jaśki, więc tu niebawem po-, pojawią się jeszcze jaśki w kwiaty i w buźki twarze. No i będzie tyle. Mam nadzieję, że podoba Wam się moja przestrzeń.
A właściwie z drugiej strony to moja przestrzeń, więc podobać ma się mi, ale po to się z Wami nią dzielę, bo wiem, że Was inspiruje, że jesteście też na etapach urządzania albo planujecie w niedługim czasie, więc miło jest tak po prostu zainspirować i pokazać pewne rozwiązania. Ja też bardzo w dużej mierze tutaj stawiałam na to, żeby mieć polskie produkty, polskie marki, wspierać polski biznes, ale też dlatego, że pasują mi po prostu jakością i designem, więc, więc mam tutaj sporo właśnie z polskich firm. Nie powiedziałam chyba jeszcze, skąd mam kanapę. Kanapa jest z Agata Meble. I powiem Wam, że urządziłam tą przestrzeń tak, żeby była funkcjonalna, ale żeby była artystyczna, żeby miała charakter i żebym ja się w niej dobrze czuła, bo w takiej przestrzeni najlepiej się odpoczywa. I pomimo tego, że tutaj się wiele dzieje, bo, bo wiele się dzieje, to ja tu odpoczywam na maksa. Wieczorem sobie siadamy na kanapie. Jeżeli chcę popracować, wystarczy, że sobie zapalę tylko jedną lampkę i nie przeszkadza mężowi, bo na przykład ten chce sobie pograć na PlayStation i tak dalej, i tak dalej, więc generalnie jest naprawdę miło. Czekam jeszcze tylko na ten moment, kiedy zaczniemy palić w kominku i mam nadzieję, że on taki biały zostanie, bo e, obawiam się trochę tego palenia. Zobaczymy. E, ale wiecie, kocyk, ciepła herbatka albo jakiś kisiel, czekoladka, e, kominek, długie wieczory. Będzie ekstra. No dobra, to ja się z Wami już dzisiaj żegnam. Wszystkie linki Wam wrzucam, e, wszystkie, no właściwie nie linki, nazwy firm, e, co, skąd, bo o to często pytacie, e, więc Wam po prostu e, nazwy, jak któraś firma ma stronę, chociaż większość teraz ma, ale jak ma, to, to wrzucę. Mm, e, I koniecznie dajcie mi znać w komentarzach, jak Wam się podoba e, mo-, moja ta przestrzeń salonowo. Cały czas mam w głowie sypialnia. Sypialnia już była, e, salonowo-jadalniana, co Wam się najbardziej podobało. E, będę wdzięczna za Wasze komentarze. E, widzimy się w kolejnych filmach, a w e, następnym pokażę Wam w końcu kuchnię, już tak całą, całą, już jest skończona, więc następny film to będzie kuchnia. Pa!